Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z Rocketa po miesięcznej przerwie spowodowanej przez moje praktyki. No co, no wracamy, ale od razu mówię, żeby później nie było, że może któregoś dnia nie być odcinka jednego, bo co tydzień będzie minimum jeden, ale nie obiecuję, że znaczy do końca grudnia może czasami nie być jakiegoś odcinka, czy to w sobotę, czy to we wtorek, więc to już mówię na przyszłość, żeby później z tego się nie spowiadać. No oczywiście spowodowane szkołą, bo czym by innym, ale to już szkoda czym być ryja. No to gramy sobie trójki. Jakoś ostatnio bardziej wolę trójki, bo na dwójkach mi się wydaje, że jest tak za mało... No oczywiście za mało graczy, ale chodzi mi bardziej o to, że w trójkach czuję się bardziej bezpiecznie, bo zawsze jest ten jeden bramkarz i dwóch sobie może atakować na spokojnie, a w dwójkach to już najlepiej z dwóch atakować, chociaż jak oczywiście ktoś smerfuje, no to może jedna osoba atakować cały czas, a jeden kisi się ogóra na bramce. Ale ja na przykład ja sobie gram z Piotrkiem te dwójki rankingówki, to u nas to wygląda tak, że Piotrek to ogarnia, mniej więcej coś próbuje, a ja przez moje lagi mu troluję to wszystko. W ogóle Piotrek to ma ostatnio tak przekichane. Biedny chłopak ma już od tylu dni szlaban. A ja to strollowałem teraz, bo myślałem, że chłop to wybił. Ja myślałem, że chłop to wybija, on sobie stwierdził, że on sobie jedzie prosto. No Piotrek non stop ma jakieś szlabany. Praktycznie zagrać z nim nie mogę, a jak jest okazja, to akurat jestem na wsi. No nie, no awk, no nie, no. To akurat tak zawsze z Piotrkiem wychodzi, że no po prostu nie mogę zagrać, bo to albo nie mam czasu, albo okazja nie taka. No i kurde, chyba już z Piotrkiem nie grałem że jakąkolwiek grę chyba już od 2 albo 3 miesięcy. Ja nie wiem, czy ostatnia moja gierka z nim to nie była wtedy, jak nagrywałem z nim odcinek. I właśnie Piotr mi powiedział, żebym nagrał dzisiaj Rocketa. Bo miałem szczerze nakręcić TFT już kolejny raz. Znaczy, ostatni mój odcinek to był z Nexus Blitza, ale no i tak wtedy jeszcze przed tym Nexus Blitzem były chyba dwie gierki z TFT, to stwierdziłem, dobra, już nie będę was tak mordował tym TFT, to nagram Rocketa. Ale naprawdę, jak wyszedł ten nowy set, to ja już tydzień przed nie mogłem się doczekać, nie mogłem usiedzieć na dupie po prostu. A jak już wyszedł, to przez 3 dni, bo to we wtorek wyszedł, to do czwartku praktycznie tylko TFT grałem i po prostu śmieszna sytuacja, bo oczywiście no pierwszego dnia nie grałem rankedów, Ale na przykład już drugiego dnia, czyli już w środę, już mówię, dobra, zaryzykuję, zagram sobie rankeda. No i się w końcu okazało, że przez pierwsze, znaczy pierwszą gierkę zrobiłem siódme miejsce. Niestety, miałem takiego pecha, że przed całą gierkę na mojej ławce kisiła Jinx, no miałem przed całą gierkę 8 Jinx, brakowało mi jednej do Jinx 3. I jeszcze miałem taką samą sytuację z Vi i jeszcze z kimś jednym z punków. I tak po prostu przez całą gierkę miałem całą ławkę zawaloną. I przez to przegrałem. No a później to już po prostu też unluck, bo na przykład szedłem sobie Mosherów, czyli tą klasę, która ma lifesteala pasywnego, no to nagle trzech innych typa też sobie postanowiło iść Mosherów. No i tak weź se graj. I tak miałem co gierkę. Dopiero po trzeciej gierce zdobyłem pierwsze miejsce w Ironach, bo to po tej pierwszej gierce zdobyłem Irona. To jak wygrałem tą jedną gierkę, to pierwsze miejsce zrobiłem Mosherami, to od razu mnie do brąza chyba 2 wzięło. No i na dzisiaj, kiedy to nagrywam, mam Silvera 1. Ja się w ogóle na gierce nie skupiam, go strzeliłem. Mniej więcej jakkolwiek stabilnie jest. O kurde, fajny lag. Nie wiem, próbuję coś tutaj robić, ale tak zbytnio nie mam jakiejkolwiek okazji. Kurde, nie dojadę. Jak ja go znokautowałem? Weźmiesz, weźmiesz? No tak trochę średnio, ale ok. Kurde, ostatnio coś mi latanie wychodzi, znaczy... Może przez to, że piłka nie jest aż tak wysoko, ale mniej więcej mi jakoś ostatnio wychodzi, no akurat trochę się wylałem. Ale statystycznie mniej więcej ostatnio mi bardziej wychodzi niż zazwyczaj. No i proszę bardzo, remis. Ja to właśnie po tym odcinku chyba to TFT jeszcze nakręcę, żeby mieć już nakręcone na sobotę. W ogóle ja się już modlę, bo u mnie na wsi już jest kabel na słupie od światłowodu i to ja tylko czekam, aż mi podłączą pod dom. Mnie już po prostu inni straszą, że ja sobie poczekam jeszcze do końca tam następnego roku z tym. A niektórzy mi mówią, że już za miesiąc będę miał. Bo ja nagrywam tą końcówkę listopada i że już w końcówce grudnia już będę miał światłowód. Ale przez to, że jaki jest teraz, jakie są pogody teraz, czyli że się leje non-stop praktycznie śnieg, to trochę wątpię, ale się modlę, żeby jednak tak nie było.
Nie, ty trollu! Dobra. No i właśnie tym światłowodem jest coś takiego, że jak w końcu będę miał światłowód u siebie, to ja w końcu będę mógł wrzucać odcinki u siebie ze wsi. Nie będę musiał specjalnie czekać, aż będę w mieście, żeby puścić odcinek. Kurde, źle to trochę zrobiłem. Jednak dobrze, dobra, ja jestem zarąbistym dośrodkowującym. No i gramy na tych samych, więc powinno być mniej więcej wyrównanie. No i też chciałem powiedzieć, że akurat kiedy mnie nie było podczas tej przerwy, to niby była moja rocznica nagrywania na tym kanale. Znaczy mówię niby, no bo niby zacząłem tam końcówka chyba lipca zacząłem niby odcinki wrzucać. Czy tam początek sierpnia, już nie pamiętam. Ale tak ja uznaję, że to jest jednak ten listopad, kiedy tam wróciłem po tej przerwie właśnie. Bo od tamtej pory no, nakręcałem odcinki regularnie, tam jakkolwiek się trzymałem z grafikiem. I to uznaję za taką moją właśnie rocznicę. No i to, jak się czuję? Fajnie, to jest taka rocznica nagrywania, chociaż no przyznam, że nie było łatwo. Bo to jak tam czasami życie dopiekło i trzeba było tak czy siak nakręcić, to trochę no tak, może nie, że serce bolało, ale no było czasami trudno po prostu. Szczególnie teraz, jak może nie być odcinków czasami, no to to jest oczywiście spowodowane nie tym, że ja nie chcę wrzucać, tylko po prostu no życie, no. I muszę się bardziej przyłożyć, żeby iść dalej. Okej, oni to wezmą, to nawet nie muszę ruszyć. Oj, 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 oj. Dobra. Nie. Dobra, ja sobie to wezmę. A, troll. Nie weźmiesz tej piłki, ja sobie ją wezmę. Nie, no weź. Weź, ja też się wezmę, nie wiem. O, nice. Aj, no myślałem, że mi tak wyjdzie. Aj, był tak fajnie to wyszło. Wyszło i takie rzeczy, no. Ale tak bez fauli trochę, no. Kultury trochę. Okej, moja piłeczka. O, to dupa. Była akcja na gola. Ale no niestety. Tak, póki co wygrywamy, to jeszcze nie ma tragedii. O, myślałem, że to już leci w bramkę. Tak ledwo.
Aj. Już nie miałem boosta. Tutaj wszystko zarąbane. Tutaj muszę się cofać. Dobra, ja se to wezmę. Nie! Dobra, chłop to weźmie, chłop to weźmie, chłop to weźmie. Okej, mamy to, mamy to. Leci akcja, leci akcja. Leciutko, ale i tak za mocno. Kurde. Nie no, chłopie. Tak się nie robi. Ten już chciał mi w dupę wjechać. O, dobra, mamy to. 2 na 1, let's go, wygrany trade'ik. Ja uwielbiam kick-offy. To jest coś, co mogę robić. Nie no, internet, weź nie troluj mnie. Okej, wybił to dla mnie. A, chłopca to wziął. No dobra. Ale strollowałem to nam. No tak trochę nie wyszło, tak? Po mojej myśli. No to trzeba się cofnąć. Weźmiesz to, weźmiesz. O! Dobra, zblokowałem. No defensywnie, defensywnie, chłopaki. Nie, o, chłop był w bramce. Jeszcze prawie gola strzeliliśmy. Nie no, Ez. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie. No i mam nadzieję, że nie wiem, jakkolwiek się cieszycie z tego powrotu mojego <laughs> do następnych odcinków. Czyli pewnie w sobotę, jeśli będzie. Narka.